Witam wszystkich w kolejnym typowaniu walk na Fame M M A. Zanim przejdziemy do samego typowania całej gali, chciałem pochwalić organizację za to, że się nie poddała, że w dobie wszechobecnego robią galę, ok, bez publiki, ale zawodnicy dostaną wypłatę, dostaną walki, a fani dostaną show. Także chapeau bas, Grubol i cała ekipa dobrze wyciętych. Drodzy widzowie, publiczności nie będzie. W Częstochowie nie będzie publiki. Ale galę możecie zobaczyć z domu. Z twojego komputerka, z twojego telefonu, z twojego telewizorka. Link masz w opisie i nie krępuj się. Z mojego linku, jak się zarejestrujesz, ja to dobrze zainwestuję. Także kupuj. Kupuj, nie czekaj do ostatniej chwili, bo wiecie jak to jest, yy, serwery mogą zawieść i tak dalej. Także w pierwszej walce zmierzą się Ambro, mój kolega, i Szewcu, którego nie znam go ogólnie. I, i tutaj troszeczkę e, będę się kierował tym, że kogoś znam, bo tego szewca nie znam ani trochę. Wiem, że jest dobrze wycięty, ale mięśnie wycięte nie biją. A Ambro jest zawodnikiem, jest sportowcem, który na sparingach no mnie nahukał. E, widziałem jak boksuje, widziałem jak kopie, widziałem jego walki, wiem co umie, także w tej walce liczę na Ambro i już wam pokazuję przebieg będzie. Szewcu staje w ten sposób przed Ambrem, to jest Szewcu i Szewcu wyprowadza lewego, nie? Wyprowadza lewego, o. A Ambro wtedy z racji tego, że jest sportowcem, robi unik i wlatuje puch sierpem i jest po walce wtedy. Tak, tak mi się wydaje. W kolejnej walce zmierzy się znów sportowiec, którego znam, Alan Kwieciński. Fajny chłopak, taki wycięty i jeszcze do tego bije. I Tańcula. Tańcula z telewizorni gra w Lombardzie takiego bad boya. Prywatnie taki nie jest, bo zbiłem z nim pionę, jak jeszcze nie było i było ok. I teraz tutaj nie kieruję się tym, że znam bardziej Alana, tylko ja Alana widziałem, jak on jest w formie i on po prostu lubi się bić. Ten gościu jest, on po prostu się urodził i na porodówce sam wyrwał pępowinę, znokautował lekarza i poszedł się wysikać na stojąco. To jest, to jest samiec alfa tej gali i ja pokazuję, jak będzie walka wyglądała, zapraszam. E, Z racji tego, że Alan jest stójkowiczem, e, walka skończy się w parterze, bo najczęściej jest tak, że gdy dwie osoby biją się w stójce, a tak mi się wydaje, że Tańcula będzie też chciał w stójce się bić, e, to kończą w parterze, także będzie, już pokazuję, Tańcula overhook, Alanik w formie będzie, tak mi się wydaje. Buch, front, on leci no w nogi i na ziemi jakaś technika kończąca, nie wiem, Alan, jak zrobisz balachę, to dorzucę trzy tysiące złotych do twojej wypłaty. Nie no, nie dorzucę, ale Będę bił brawo. Także tu Alanik mi się wydaje, że wygra. Fajnie, że chłopaki sobie załatwią konflikt na ringu. Ja lubię, jak ludzie się biją i się nie lubią. Kolejna walka, Kubik i Cypis. I teraz tak. Kiedyś Kub... Co ja mówię? Nie Kubik. Kubika piosenek to ja kiedyś słuchałem, cztery pory roku i w ogóle jazda po pijanemu w amoku na rowerze wodnym z Korzęcinie. Cypis, yy, mieliśmy delikatny epizod w tworzeniu jego kanału i jakoś drogi się rozjechały. O co chodzi w tej walce? Chłopaki mają podobny target, chcą sobie wyjaśnić podcinanie skrzydeł na koncertach, że ty tu nie zagrasz, lepiej weźcie mnie, zagram za sto złotych taniej i tak dalej. Chcą to wyjaśnić na ringu, fajnie. Kto wygra? Nie wiem. Ja w złotówki bym nie postawił na tą walkę, bo walka będzie wyglądała tak, ja wam pokażę. Na treningach u chłopaków widziałem, że mają to, co ja miałem na samym początku, czyli cios jest wyprowadzany tak. I nie jestem pewien, czy ten nie był za mocny. Także wydaje mi się, że ich walka by wyglądała tak. A jak tak będą się bili, to nie wiadomo, kto wygra, także nie chcę was wprowadzić w błąd i nie obstawię tutaj. E, mi się wydaje, że Marta Linkiewicz w dzisiejszej formie, nie obraźcie się chłopaki, jest w stanie wam napierdolić obydwum. Także ja nie obstawiam e, i też was nie obrażam, świetnie, że zrobiliście coś ze sobą. Mam nadzieję, że też będziecie po Fame M M A dalej coś robić ze sobą, chyba że chcecie mieć taki brzuch jak ja. Także sami zadecydujcie. Kolejna walka Don Kasjo kontra Maciek. E, Maciek to jest osoba, której w ogóle nie znam, ale mimo jego nitrat wyzywał, więc umówmy się, że to może być nawet i Maciek z klanu. On wszystkich zabija. On jest mordercą y, turbo numer jeden na tej gali, sam jest alfa. Mi się wydaje, że jak on założy luźne spodenki, to jego wielkie cojones rozpier... mu kostki, jak wejdzie do oktagonu. Jak będzie wyglądała walka? Nie wiem, e, co umie ten Maciek, który oprócz tego, że umie wyzywać wszystkich dookoła i nie znosi krytyki, e, to wiem, co umie Kasjo. Kasjo umie się bić. Kasjo jest kolejnym sportowcem na tej gali z przeszłością amatorską i delikatnie zawodową. Przecież ten chłop to jest bokser. To jest, to widzieliście, jak Kasjo teraz wygląda. Na Kasjo teraz nie ma mocnego. Te, w tym momencie nie ma mocnego na Kasjo. I mi się wydaje, że walka skończy się po dwóch rundach, bo Kasjo lubi show, czyli będzie Tak o, omijał ciosy. E, I w momencie, kiedy jego przeciwnik się zmęczy, Casio go wykończy. Tutaj bym postawił na Casio, e, a do kolegi Maćka, weź ty nie wyzywaj ludzi, co ważą po pięćdziesiąt kilo, bo to chuj to wygląda w internecie. Waga Mielonidasa, waga królewska. Kubańczyk kontra Elpro. Czekaj, odstawię gnoja. No co będę tu dużo mówił. Kubańczyka znam. Kubańczyk też kolejny sportowiec z przeszłością. Elpro, czemu ty wziąłeś tą walkę? Przecież ja widziałem, jak on robił ci w dosiadzie tak o. A ty robiłeś tak. Po co ty wziąłeś tą walkę, gościu? I kolejna walka. Teraz dwóch sportowców, kulturystę i Marcina Najmana, który boksuje i o dziwo obala. Zaskoczył na poprzedniej gali, zaskoczył, bo obalił. No to nie wyjdzie za pierwszą rundę. Kolega bestia rzuci się jak wściekły od pierwszych sekund, bo to jest jedyny jego moment, kiedy on może wygrać walkę. Jeśli przez minutę nawałnicy nie zabije Najmana, to Najman go wypunktuje i znokautuje. Tak to się skończy. To jest walka wieczoru? Nie.
Nie.
Rafonidas i Golonidas. Zespół L. <laughs> Ogólnie w tej walce mm, doświadczenie większe ma Wojtek, bo on już coś tam przewalczył i sportowo też wyglądał lepiej od Rafona. Za to Rafon przytył, zmężniał i skabibował się, czyli będzie chciał iść w parter, bo ma taką brodę jak sam Kabib. Także jeśli walka skończy się w parterze, to jestem przekonany, że Rafon mu jakąś kimurę wywinie, albo jakieś inne arabskie gogle mu założy i wygra tą walkę. Ale Rafon, jeśli ty tylko będziesz chciał iść z nim w wymianę w stójce, Wojtek cię najebie. Ja z Wojtkiem sparowałem i okej, może mu wtedy jakoś turbo dobrze nie szło. Ale gościu jak wali w tarczę z takiej epy i raz cię tak trafi, także wiesz, overhook? A nie, bo ty jesteś ten zjebany, ty jesteś z tej drugiej ręki bijesz, czekaj. Overhook? Nawet go nie podnoś. Biegnij z nim w pizdu, obal i ubij. Bo jak tak nie zrobisz, to potężny włodarz, że on cię będzie poniżał w internecie do usranej śmierci. Masz jeszcze parę dni, żeby się nauczyć obalać. Także sercem za Rafonem, rozumem za Golą. No bo naprawdę on w tarczę bije tak mocno, że ja przez chwilę miałem mieć z nim zaraz sparring. Chłop tak się skręcał, tak rąbał, tak kopał, że ja myślałem, że jak dojdzie do sparingu, że on mnie zabije. No akurat na sparingu trochę było inaczej, ale sam fakt, że umie. Więc w nerwach Nie idź w stójkę, Rafon. Nie idź w stójkę, bo cię najebie na następnej gali. Idź w parter. To wtedy nawet i w narożniku przy kolejnej walce stanę. No i teraz Linkiewicz kontra Zusje. Zusja ma jeden minus, bo kumpluje się z kimś, kogo ja nienawidzę i to jest jej duży minus. I drugi minus, to ona ma jednak dwa minusy, jest taki, że wzięła walkę z Martą Linkiewicz, która jest w mega formie. Przecież ona normalnie chodzi jak bokser. Zwróciliście na to uwagę? Ona schodzi pod ciosem, ona omija. Z niej naprawdę będzie mistrzyni i zabolała ją najprawdopodobniej przegrana z Lil Masti i zrobi teraz wszystko, aby odzyskać pas. Także tutaj o tobie się nie wypowiem, bo nie wiem, fajnie, że chcesz spróbować, fajnie, że e, chcesz iść trochę w sport, zobaczyć jak to jest, ale tu Linkimaster wygra. To bezapelacyjnie. Alanik zrobił fundament, reszta trenerów zrobiła naprawdę konkretne jebnięcie, także trzymam kciuki, żebyś przeżyła rundę. Mam nadzieję, że nikogo w tym filmie nie uraziłem, to są tylko moje opinie. A jeśli kogoś uraziłem, no to ten ktoś urażony musi się z tym przespać, yy, oswoić i musi wiedzieć, że mam to w dupie. Także, drodzy widzowie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, e, napiszcie wasze typy w komentarzu. No i oglądajcie Deforesta, bo z Moniką nagrywam, także...
Technopolo leci z nami. Bawmy się jak pojebani. Technopolo leci z nami. Bawmy się jak pojebani.
Technopolo, wyjście z wokalem.